Mówiłem ci o naszych drużynach baseballowych? Odbijają piłki kijami i takie tam. Choć to zabrzmi dziwnie, ostatnimi czasy zaczęli dawać zawodnikom bardzo osobliwe imiona. Że ksywki? Tak, ksywki. No więc w drużynie Śląsk-Wrocław mamy tak. Kto jest na pierwszej, kim jest na drugiej, nie wiem, kogo mamy na trzeciej. I właśnie chciałbym się dowiedzieć, jakie przezwiska mają ci goście ze Śląska. No przecież mówię. Kto jest na pierwszej, kim jest na drugiej, nie wiem, kogo mam na trzeciej. Znasz ich ksywki? Tak. To kto gra na pierwszej? Tak. Mam na myśli, jak się nazywa gość na pierwszej bazie.
Kto?
Pierwszy bazowy.
Kto?
Ziomek na pierwszej. Kto jest na pierwszej? Dlaczego się mnie pytasz? Ja się ciebie nie pytam, ja ci mówię. Kto jest na pierwszej? A ja się pytam, kto jest na pierwszej? Tak się nazywa. Kto się nazywa?
Tak!
Kiedy wypłacają pensję pierwszemu bazowemu? Kto dostaje pieniądze? Każdą złotówkę, bo czemu nie? Gość zapracował.
Kto?
No właśnie, więc kto je dostaje? A dlaczego miałby nie dostać? Czasami jego żona przychodzi po siano. Kto ma żonę? Się wie, facet jest ekstra.
Kto?
No pewnie.